Tarot artystyczny Gaia. Dziś bonus, czyli horoskop na Nów w Pannie dwa tysiące dwudziestego drugiego. Zapraszam. Mamy tutaj rozlosowane znaki horoskopu, więc nie wiem gdzie, co i jak. I będę odsłaniać po kolei i mamy też piękną nową talię. I zobaczmy. Ta, karty są już potasowane, ale jeszcze na wszelki wypadek przełożę. Trochę się jeszcze kleją. No dobra. No to zaczynamy. Jesteście gotowi? <laughs> Dobra. No to co dla ryb? Ryby same się tutaj na pierwszy ogień wybrały. Dla ryb osiem mieczy. Jednym słowem, przestań się martwić, otwórz oczy. To, że nie widzisz rozwiązania, jest tylko w twojej głowie. Co dla panny? Zobaczmy, co dla panny. Dla panny sprawiedliwość. No, albo sprawiedliwość wyjdzie na jaw i wypłynie jak ta oliwa sprawiedliwa, albo zaczyna się nowy etap, w którym sprawiedliwość zwycięży i należy trzymać się albo zasad swoich, albo litery prawa. Co dla lwa? Zobaczmy. <laughs> Dla lwa mamy tutaj wisielca. Jednym słowem hrabia Dracula, <laughs> żartobliwie ujęty, ma, odpoczywa, razem z nim odpoczywa też nietoperz. Tutaj medytuje jakiś robaczek, także zobaczcie sobie, że dla lwa czas na zastanowienie się nad tym, co i jak, przemyślenie i najlepiej, żeby w najbliższym czasie wstrzymał się od działania w temacie, który go najbardziej nurtuje. Co dla bliźniąt? Dla bliźniąt król pucharów. Król pucharów, który mówi spokojnie, wszystko będzie dobrze, dojrzałość emocjonalna zwycięży. Co dla wodnika? Dla wodnika rycerz buław. Rycerz buław, który działa, idzie naprzód, jest pewny swoich umiejętności, ale nie daje się ponieść emocjom czy nadziejom i myślom. Owszem, jest gorąco, natomiast rycerz tutaj jedzie z wiatrem, więc wszystko będzie dobrze.
Co dla barana? Dla barana rywalizacja. Rywalizacja w grupie, czyli no taka próba sił, negocjacje, działanie. Każdy ma swoją buławę i każdy tutaj próbuje zwyciężyć. Aczkolwiek jest to taka akcja nie na śmierć i życie, tylko właśnie wewnątrz jakiegoś tematu, wewnątrz jakiegoś zespołu bądź w grupie. Co dla skorpiona? Dla skorpiona dziewięć kielichów. Zadowolenie. Postawisz sobie swoje puchary i swoje nagrody na półeczkach, na, otworzysz najdroższe winko, zapalisz najdroższe cygaro i wszystko będzie dobrze. <laughs> Co dla strzelca? Dla strzelca osiem pentakli. Osiem pentakli, czyli żmudna praca, ale jednocześnie satysfakcjonująca praca, którą umiesz wykonywać, więc w najbliższym czasie ziarko do ziarka, a zbierze się miarka. Co dla wagi? Dla wagi siedem buław. Asertywność. Wiesz, co umiesz, znasz swoje siły i znasz swoje zamiary i jesteś ponad to. Nie dosięgną cię. Po prostu wykaż się asertywnością. Każdy ma swoją wewnętrzną asertywność i swój zasób sił dla obrony swoich wartości. Rak. Co dla raka? Dwa kielichy. Dwa kielichy, no to wspaniały być może początek, a może trwa wspaniała relacja, jak te dwa ptaszki, jak te dwa robaczki w jednym jabłuszku. <laughs> No więc dla raka spełnienie radości i nowe być może rozwinięcie aktualnego związku, aktualnej relacji emocjonalnej. Co dla byka? O, dla byka król mieczy. Król mieczy, jednym słowem, mądrość, inteligencja, no i trochę odcięcie emocji będzie tutaj pomocne. Nie dawaj się, masz wiedzę, masz inteligencję, masz umiejętność panowania nad swoimi emocjami. Czasami niestety już nawet na poziomie odcięcia siebie od tych emocji, no ale czasami tak trzeba. No i co dla koziorożca?
O, dla koziorożca pięć pentakli. Koziorożec nie planuje skorzystać z pomocy. Koziorożec jest bardzo ambitny i przejdzie obok wyciągniętej ręki, nawet jeżeli będzie mu śnieg sypał w oczy. Koziorożcu, zastanów się, czy tak jest dobrze, czy czasem nie jest wskazane odwrócenie się w stronę światła, w stronę pomocnej dłoni, w stronę miejsca, w którym możesz się ogrzać. I tym optymistycznym akcentem bardzo Was serdecznie pozdrawiam i do następnego razu.